Dobra, mamy to.
Ja.
Czujesz ten wiatr we włosach?
Ja mam... <laughs> Uważaj! Aaaa!
Co jest? Dwóch ich jebło jeszcze.
Jak ktoś przychodzi nowy i mówi: no ja tu stary widz jestem. A jaki miałeś nick? No nie powiem. A dlaczego nie powiem? Bo mam do perma. Kurwa. O, mordaż. Chcę robię za całą barówkę. Ja już go wcześniej usuwałem, kurwa, sami się pierdolcie z nim.
Tylko jesteś zjebem? Nie wiem, a dlaczego ty jesteś pierdolnięty?
Co mówisz?
Patrzą na siebie, cofaj! Ja nie żyję, dziewczynka mnie zaraz zajebie. Dziewczynka mnie goni, stary. Ale chuj, nie żyję. Tepuj mnie! Tepuj mnie!
No witam.
Ach, chuj.
To cię zabiło?
Mnie zabił Jester.
O
Kiedy ty w końcu nauczysz się grać?
Fortnite był w Niemczech? O, zobacz, Klesz, Kuba, Uzi. Zdrajcy. Kurwa, snajperzy, Delma, Cohen Yoshi. Pierdolę.
Halo.
Halo. Emi Machine Gun.
Biegnę. Grzegorz, biegnę! Grzegorz, ulubiony medyk!
Co to jest?
Gdzie jest medyk?
Co z wami, kurwa, jest?
Nie wiedziałem, że mają kolana, kontrują mnie.
Jest! I mordy.
Kolanem, kolanem go!
Dawajcie z prawej, z prawej. Kurwa, ile was tu jest? Biegnę, biegnę.